Siema wszystkim, jestem Mr. Skapa, ze mną jest?
Pikus.
A to jest?
Don`t starve together.
I to jest druga próba przy pierwszej powiedz, co się stało.
Zginąłem przez podpalenie wszystkiego.
Przypadkiem! Bo Pikus jest takim sadystą, że on woli wszystko podpalać, a potem sam się spalić.
<laughs> Tak. A więc opowiedzmy o swoich postaciach. Ja jestem Sackboyem, którym ten trawę ma, trawę tylko je, a ty?
Ja jestem The Otaku Anime, który ma bardzo duże statystyki, ale bardzo szybko je, bardzo słabo je rosną. Na przykład mam 300 głodu, ale problem jest taki, że każde jedzenie daje mi tylko 10 na jedzenia.
O, jakie szczęście! Wiesz, co znalazłem?
Co?
Kamień próby, czy tam kamień dotyku, jak to woli.
Kamień sercowy. Sercowy.
Co?
Kamień serca.
No nie, to coś, co się dotyka i później jako duch, nie?
A kamień dotykowy?
No tak, kamień dotyku, no.
Dotyku, tak. Mam łumpy, mamy troszeczkę łump, więc będzie fajnie. Łumpa. A, znalazłem ten! To, co można właśnie ten.
No przecież ja mówię, że touching stone znalazłem.
Aha, ja myślałem, że znalazłeś coś innego, nie? Zapomniałem, dawno nie grałem w Don't Starve.
Lol, koń.
Naprawdę dawno nie grałem w Don't Starve. Kiedy ostatnio grałem w Don't Starve? Jeśli tak chodzi o normalnie, tak na serio. Nie, ja zazwyczaj ostatnio grałem tylko tak parę sekund i wychodziłem. Together. Taka ciekawostka, osoby, które już kupiły Don't Starve od 3 wrześniu mogli dostać za darmo Together.
Co nie, nie. Przed 3 czerwcem 2015, przed właśnie tym 3 czerwcem dostawali za darmo Don`t starve together. Ja niestety się na to nie załapałem, więc kupiłem normalnie. Akurat na promocji letniej minus 33%.
Też jest przecena steamowska na wszystkie gry Sonika, albo te tylko wydane na Steama. Czyli nawet ich trochę dużo tam jest.
Ogólnie jest dużo promocji właśnie letnich.
Ej, no to chyba jest taka, to jest chyba takie, wiesz, bo w lato ludzie głównie grają, bo jest gorąco na dworze jak cholera jasna. To jeden. Dwa! No wiesz, jest gorąco, więc wiesz, tak naprawdę wtedy właśnie najlepiej sprzedawać gry, ponieważ no właśnie zarabiają bardzo dużo po...
Ej, chodź, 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 coś ci dam fajnego, coś ci dam fajnego, chodź. Masz tutaj marcheweczkę. Czekaj, nie, marcheweczkę.
Nawet nie muszę jej piec, bo i tak mogę się zeżreć normalnie, bo i tak daje mi tyle jedzenia.
Daj. I jeszcze masz mumpasy, które znalazłem w skrzynce. No i w sumie tyle mam z jedzenia.
A czekaj, ja ci dam coś. To jak mnie nie będzie, ej, patrz, czekaj. Jak mnie nie będzie w tym, hej, czekaj. Jak mnie nie będzie przy ognisku, to weź to, ja ci to postawię.
No.
Dobra, dzięki.
<laughs> Byśmy zginęli w pierwszym dniu.
Nie, bo ja mogę zrobić ognisko. Ja miałem tam materiał na ognisko.
Ja też, ale zrobiłem pochodnie, nie wiem po co.
Ja nie mogę zrobić, też mogę sobie zrobić.
Ale pochodnia spoko starczy, nie? Na cały ten, na całą noc.
W ogóle my chyba mamy lato, tak? Czy co? Tak, no lato.
Chyba tak, no. Chyba lato, no.
Nie, bo dosyć południe jest dosyć takie długie, więc szczerze to lato. Takie później.
Zawsze się zaczyna od lata, chyba że coś ustawiłeś.
Lato jest gorące.
Tam, tam, tam. No przecież zima to nie jest, wiesz?
No wiesz, jak będzie lato, jeśli będzie lato, to ty zrób sobie tą czapeczkę, co ci chłodzi bardziej, bo będzie gorąco. W sumie już jest gorąco, tylko szkoda, że mi czapeczka akurat gówno daje, więc robi, że jest tam bardziej gorąco mi.
Ja sobie odłożę, oczywiście pochodnie będę miał na wszelki wypadek. Tak, chciałem sobie zrobić plecak, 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 plecak.
Myślę,
O, patrz, właśnie, patrz, to się nazywa Telltale Heart. No i właśnie dzięki temu sercu można właśnie uleczyć. Do czego trzeba 3 trawki i jeden gruczoł pająka. No i właśnie trzeba to, można to dać właśnie przy koledze, żeby się odrodził. Jak oczywiście...
a ja myślałem, że ty będziesz chciał tego. Bo mogłem też zrobić ten, możemy też sobie zrobić z wodą, balony z wodą.
Aha, oczywiście muszę mieć na maszynę nauki, żeby zrobić plecak. Nie pomyślałem.
Sześć. To szukamy złota.
Tak, to będzie dobry pomysł. Będziemy się bardziej martwić o złoto niż o głód, nie?
To ten pies. No ja mam dużo głodu, ja mam...
Logika. Logika donsterwowa. To, o, no jak fajnie.
Znalazłem kamyk z tym, z złotem!
No jak ładnie. No widzisz, jak ładnie.
Jest złoto! Nuggets! Nuggetsy! Są nuggetsy! Jest, bierz nuggetsa! Mam nuggetsy! Weź kamyki. Bierz kamyk.
Ej, co? Co jest? Ostrzeżenie. Jakieś ostrzeżenie. I właśnie mam brak odpowiedzi. Dziwne.
Ej, tam jest wysoki ptak tak koło nas. Tak, tak, tak na lewo i prawo.
Ja mam jakieś ostrzeżenie i mam brak odpowiedzi Don`t starve together. Fajnie.
Ej, koło nas jest złoty ptak. To jest tutaj tak blisko, bardzo blisko jest złoty ptak tego miejsca.
Mam brak odpowiedzi.
Dlatego nie trzymaj się zbyt blisko niego. Dobrze.
Fajnie, że mam brak odpowiedzi. Super.
O, ja wysoki ptak, odsuń się.
Niczym Splinter Cell się skradamy. Tylko bierzemy złoto i uciekamy do domu, robimy Science Machine.
Ej, mnie wywaliło z serwera. W sensie, że ten, miałem brak odpowiedzi, no i... Ej, zaproś mnie jeszcze raz.
Nie musisz, możesz to dołączyć normalnie.
No tak, no tak. Dobra, nie. Czekaj.
Mamy tyle złota, że moglibyśmy zrobić 13, 14 Science Machine. Jeśli byś chciał, możemy tyle zrobić. Rocks.
Fajnie, że Don`t Starve Together nie odpowiadam, więc fajnie.
Poczekaj chwilę po prostu. Dobra, lecimy do domu. Mamy Science Machine, po poprzedniej próbie dopiero nawet w szóstym dniu nie mieliśmy Science Machine, to było idiotyczne.
No.
Teraz akurat lepiej nam się poszczęściło. Że tak naprawdę ja nawet nie muszę gotować jedzenia, bo i tak dostaję 10, tylko wszystko daje mi tylko 10 tego procent, 10 punktów, więc szczerze. Okej.
Wręcz Don`t Starve Together. Czemu akurat podczas nagrania musi nie odpowiadać, kurde. Nie rozumiem tego, po prostu nie rozumiem.
Żebyś miał zawsze źle. Ta gra chce twojej krwi.
Co?
Ta gra chce twojej krwi.
Tak. O, jest, logowanie.
Na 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 na
A mogę ten?
Wiesz co, obydwa nasze nagrania były
Przepraszam bardzo, czy mogę w ogóle ten? Czy mogę w ogóle dołożyć do Skype'a? Przepraszam bardzo, gro. Czy ty myślisz, że jesteś mądrzejsza ode mnie i możesz mnie normalnie ten? Ty myślisz, że możesz mnie oszukać, gro? Nie. O nie, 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 nie. Dobra, już mi się wczytuje serwer.
Zrobiłem sobie kompas. Mam kompas.
Aha, znowu ostrzeżenie. No czemu? What? Powiem ci, że nie mogę grać.
A, to poczekamy na ciebie. Ja se tylko zrobię kilka rzeczy.
Już na sam początek gry porobimy sobie kilka rzeczy. Tak, żeby móc je robić normalnie, bez Child Machine. Dałoby się. Kurde, co to było tutaj? Jakiś shovel. Wait, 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 wait. Okej, więc zróbmy. Gdzie jest coś od tych? Do.
Trochę to zajmie oczywiście, bez.
Dobra, to na razie to możemy zrobić tylko to, co nas nie interesuje. To, co jest tutaj, nas nie interesuje. To też się przyda. Nie mogli zrobić dwa.
Dobra, wyłączyłem mody, więc mam nadzieję, że będzie działać.
Jutro sobie pozbieramy troszeczkę więcej tego. Drewna i porobimy sobie jeszcze więcej. 60 stopni. Wow. 52 stopnie, ludzie, jak jest gorąco pewnie. Okej, kompas się przyda.
Nie wiem w sumie, jak dołączyć. Daję, że dołącz do gry, ale nie mogę.
To cię zaproszę. Masz, bo ja tak po prostu nie obsługuję, może ty podpisz zaproszenie, okej.
Dzięki.
Czekam na ciebie, zrobiłem kompas i Child Machine i już zrobiłem kilka przedmiotów, takie bardzo ważnych. Więc powinniśmy mieć jakiś taki sensowny początek.
No w sumie nie, jak mnie wywala, no to chyba nie.
Zrobimy sobie pikaksa. I będziemy ruszać na... Tu pikaksa, ja chciałem... Siekierę to ja mam. Dobra, zrobię przez dwa pikaksa, co mi tam? Okej, ja
Nie, nie mogę dołączyć.
piszę, że join the game.
Nie mogę, bo mody są jakieś złe.
To po prostu ich nie włącza i tyle.
Nie mogę, bo nie, jak mam nie włączać serwerowych modów?
A serwer.
Serwerowe mody nie działają.
Wiesz co, wyjdź z gry i poczekaj chwilę i potem spróbuj. Wiesz co, za chwilę może, wiesz co, zrobię za chwilę przerwę, taką małą, żebyśmy mogli ogarnąć, co się dzieje, co na to?
Czemu?
Możemy zrobić przerwę, jeśli chcesz.
No.
To dobra, to poczekaj, tylko zjem te kwiata. Pójdę tutaj, pójdę sobie koło spawna. I będzie cięcie. Tak, będzie cięcie, to będzie bardzo dobry pomysł na cięcie. Więc zrobimy cięcie, na razie zobaczymy się po cięciu.